Długo zastanawiałem się, od czego zacząć. Woda jest wszechobecna w tym pięknym kraju. Morze, cudowne wielkie jeziora i archipelagi. A skoro archipelagi, to i wyspy, których jest tu aż dwieście sześćdziesiąt siedem tysięcy pięćset siedemdziesiąt. Zajmują one około trzech procent całkowitej powierzchni Szwecji. Liczba ludności na dziewięciuset osiemdziesięciu czterech zamieszkałych wyspach to około milion sześćset tysięcy mieszkańców. Te dane oczywiście robią wrażenie, jednak jeszcze większe wrażenie to zagospodarowanie tego wszystkiego. Infrastruktura, dostęp, przystanie, komunikacja wodna, sieć stacji paliw na wodzie i oczywiście ilość łodzi, które pływają po szwedzkich akwenach. Właściwie to należy zacząć od początku. Jest coś takiego jak Sommarplats. Odnosi się to do czasu, w którym cumuje się w wyznaczonych marinach. Wodowanie rozpoczyna się szesnastego kwietnia, a wyciągnięcie z wody ostatecznie trzydziestego pierwszego października. No i analogicznie Winterplatz. Od zimy. Przechowywanie wyciągniętych łodzi odbywa się w specjalnie wyznaczonych miejscach w okresie od pierwszego października do trzydziestego pierwszego maja. Łodzie, których nie można wyciągnąć na brzeg, czekają w tak zwanych Isfri Hamn, czyli w takich małych, nieskutych lodem portach, albo jak kto zwał marinach. Zwróćcie uwagę, jak sprawnie, bez kolizji, przepychanek i brukowej erudycji tak zwanych kapitanów odbywa się ta żegluga. Czy jest to możliwe w Polsce? Mam nadzieję, że tak. czterdzieści pięć kilometrów na południowy wschód od Sztokholmu leży małe miasteczko Dalarö. Samo w sobie jest urokliwe, lecz to, co oferuje jego otoczenie, jest iście bajeczne. Sami zobaczcie.
Wybrałem to miejsce nieprzypadkowo, gdyż należy ono do moich ulubionych. Dzisiaj trafiliśmy na idealną pogodę na uprawianie kitesurfingu i windsurfingu. Prędkość wiatru waha się pomiędzy siedemnastoma a dwudziestoma dwoma węzłami. Ten silny wiatr zmienił moją relację w film z lektorem i tak już pozostało. Jest połowa czerwca i letni przypływ przykrył to, co wiosenny odpływ odkrywał. Za chwilę przekonacie się sami, o czym mówię. Zdjęcie to wykonałem w kwietniu tego roku, ale nie patrzcie na tego gościa w okularach, tylko na te kamienie. Sterczą niczym miny wodne, o które niewprawiony miłośnik sportów wodnych może rozbić głowę. Jednak jak widać, ci śmiałkowie doskonale radzą sobie w tym świecie. Z pewnością latali tu już wiele razy. Od Szwedów wymaga się, by posiadali odpowiedni patent, gdy poruszają się łodzią, której jeden z wymiarów przekracza dwanaście metrów długości oraz cztery metry szerokości. Przepis ten nie zawsze jest respektowany, ale nie spotkałem się z sankcjami. Łódki o takich wymiarach powinny być rejestrowane w sądzie, który indywidualnie nakłada odpowiednie wymagania. Na przykład wypłynięcie w rejs łodzią o długości dwudziestu sześciu metrów wymagało dwóch posiadaczy specjalnego patentu. Patentów jest tu więcej niż w Polsce. Naliczyłem dziewięć rodzajów.
Podsumowując, większość właścicieli łódek, zarówno żaglówek, jak i łodzi motorowych, nie posiada żadnego patentu. Według Urzędu Morskiego około trzydzieści procent łódek nie posiada żadnego ubezpieczenia. pięćdziesiąt siedem procent prowadzących motorówki pędzące z prędkością dwudziestu węzłów nie posiada żadnego patentu. I prawie osiemdziesiąt procent żeglujących zawsze ma na sobie kamizelkę ratunkową. Kolejną wodną aktywnością jest wodne bastu, czyli pływająca sauna. Ta akurat zasilana jest silnikiem z motorówki, jednak większość takich budowli holowana jest przez inne łodzie. Zabieracie rodzinę lub znajomych, wypływacie na środek zalewu, jeziora lub rzeki, rozpalacie kociołek i zrzucacie kotwicę. Potem możecie imprezować ile dusza i ciało wytrzyma. Ta plastikowa keja to jeden ze szwedzkich patentów. Jego modułowa budowa pozwala dostosować konstrukcję do wszelkiego rodzaju nabrzeża, a co za tym idzie, można ją holować i transportować w inne miejsca. To tanie, ekologiczne i niekosztowne rozwiązanie stosowane jest coraz częściej na całym świecie. Ponad dziesięć tysięcy kilometrów szlaków wodnych, w tym śródlądowych, jest niczym innym jak naturalną, a czasami jedyną drogą transportu publicznego. Około osiemdziesiąt procent to łódki nadające się tylko do dziennej żeglugi. Również osiemdziesiąt procent to łódki zbudowane z laminatów. I pozostałe dziesięć to drewniane, kolejne dziesięć to łodzie zrobione z metali lekkich i ciężkich. Jeszcze jedna ciekawostka. W Szwecji nie egzaminują komisje, a zawodowi kapitanowie żeglugi wielkiej. Na ogół emerytowani i, co ważne, z ustabilizowaną sytuacją finansową. Film ten nie wyczerpuje tematu, ma on natomiast przybliżyć nieco podejście Szwedów do otaczającej ich wodnej natury. Szacunek do niej jest tak wyjątkowy, jak wyjątkowe jest miejsce, w którym mieszkają.
A tak wyglądają mariny i przystanie, gdy łódki znikną. Szaro, buro i ponuro. No cóż, sezon na pływanie już za pięć miesięcy.